W Świdniku już za chwilę zabrzmi świątecznie, będzie można wczuć się w klimat i aurę zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. A to wszystko za sprawą artystycznego kiermaszu świątecznego, który M O K przygotował dla Państwa i zaprasza Was w dniach pierwszego drugiego grudnia w godzinach od dziesiątej do czternastej. To będzie wspaniała okazja do atrakcyjnych zakupów, udekorowania świątecznego stołu, a także warsztatów artystycznych, ale o tym za chwilkę. Swoje prace na, ten, na tę okazję przygotowali uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej w Krężnicy Jarej, Domu Pomocy Społecznej imienia, imieniem Roba Inia w Kazimierzówce, warsztatów terapii zajęciowej w Świdniku, Miejskiego Centrum Usług Socjalnych, Klubu M A M oraz Uniwersytetu Trzeciego Wieku oddziału w Świdniku. Będzie też można nabyć karty świąteczne, które będą wspaniałą okazją, by złożyć swoim najbliższym życzenia, a także inne dekoracje na stół. Tym, temu kiermaszowi towarzyszyć będą warsztaty artystyczne dla wszystkich, którzy będą mieli ochotę z nich skorzystać, a mianowicie warsztaty zdobienia bombek choinkowych oraz wykonywania gwiazdek metodą szydełkową. Serdecznie zapraszamy.